Szukałeś głośnika? To właśnie go znalazłeś, słuchaj. To jest mega głośnik, zobacz, jak on jest mega podświetlony. Przezroczysty ma przód, dosyć duży głośnik, słuchajcie. Ma niecałe 80 cm wysokości, podświetlaną rączkę i co ma fajnego? Ma dwa mikrofony bezprzewodowe, nie jeden, a dwa mikrofony. Zobaczcie, ma redukcję niskich i wysokich tonów. Zaraz wam włączę, słuchajcie, jak on gra. Oczywiście pod koniec wam powiem, jaka cena. Tak on się prezentuje, słuchajcie, ten głośniczek. Zobaczcie, ma wyjście jeszcze, słuchajcie, nie dość, że ma dwa bezprzewodowe mikrofony, możecie też podłączyć dwa mikrofony na przewodzie, możecie podłączyć gitary, możecie podłączyć dwa głośniki ze sobą, sparować, bo macie TWS-a, słuchajcie. Co to jeszcze? Redukcja niskich i wysokich tonów. Możecie też podłączyć pendrive'a, tak jak ja to teraz zrobiłem. Możecie podłączyć sobie muzykę z Bluetooth. Ma wbudowany akumulator, 4 godzinki spokojnie wam powinien pograć. No taki naprawdę wypasiony. Do przenoszenia macie z tyłu rączkę, oczywiście ma też wbudowane kółeczka, możecie go też postawić na boku, tu ma też podstawki. No tak się prezentuje, a teraz go posłuchajmy. Słuchajcie. Ma walnięcie, nie? Słuchajcie, cena to jest 649 zł. Myślę, że warto. Zapraszam do zakupu. Dzwońcie, piszcie. Trzymajcie się, hejka, pa!